Na pewno trzeba wspomnieć o tym, że poprzez swój kolor yy, przyciąga dużo więcej much.
Naprawdę, w porównaniu z Varadero to motocykl jest, no powiedzmy, mały. Taki zwarty i zbity nawet bym powiedział w sobie. No zobaczcie sobie może tutaj teraz w odbiciu, jak ja się na nim prezentuję. A nawet powiem więcej, zobaczcie sobie, jak ja prezentuję się na nim ze swoimi dziećmi. Moja żona, jak mnie dzisiaj zobaczyła na K T M-ie, to stwierdziła, że wyglądam, jakbym jechał na skuterze.
O kurwa, przepraszam, jesteście cali?
A na koniec stwierdziła, że wygląda jak cross. Tylko kolor ładny. Moje pierwsze wrażenia są takie, że jeździ się na nim po prostu świetnie. A co można powiedzieć, porównując go bezpośrednio do Varadero, z którego się przesiadłem na niego? Przede wszystkim to, że ma nieporównanie lepsze przyspieszenie. Co jest wynikiem tego, że K T M Duke sto dwadzieścia pięć jest od Varadero lżejszy o jakieś trzydzieści czterdzieści kilo. Taka sama moc jak w Varadero, bo piętnaście koni, jedenaście kilowattów. Pozycja równie wygodna jak na Varadero. Na K T M-ie siedzi się również prosto, kręgosłup w linii prostej. Pozycja nie jest męcząca, nie jest się nadmiernie pochylonym do przodu, ręce się nie męczą. Jedyna różnica między Varadero to nogi wyciągnięte bardziej do tyłu. Czy jestem zadowolony ze zmiany motocykla? Myślę, że na razie tak. Na razie też za mało na nim przejechałem, żeby coś więcej powiedzieć. Ale po pierwszych kilometrach widzę same plusy tego motocykla. Bardzo zwinny, łatwy w prowadzeniu, a zarazem dzięki temu przyspieszeniu bardzo taki agresywny. Silniczek jednocylindrowy, ale nie tak jak Honda, którą miałem na gaźnikach, tylko tutaj mamy już wtrysk paliwa. Wizualnie